Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku cyklu edukacyjnego F C A. Dzisiaj postaram się wyjaśnić, czym jest C D C F. C D C F to obecnie najbardziej zaawansowany wariant węzła ROADM stosowany w nowoczesnych sieciach klasy operatorskiej. Oznacza Colorless, Directionless, Contentionless Flex-Grid. Aby to wytłumaczyć, musimy wiedzieć, czym jest sam ROADM. A jest to rekonfigurowalny multiplexer add-drop, czyli zaawansowany typ węzła sieciowego, który pozwala na lokalne wyodrębnienie niektórych kanałów z otrzymanego multiplexu optycznego oraz na lokalne dodanie do wychodzącego multiplexu nowych kanałów optycznych bez potrzeby konwersji optyczno-elektrycznej. W zwyczajnych filtrach add-drop mamy zdefiniowane kanały, które możemy na nim wydzielić bądź dodać. Dlatego stosuje się filtry ROADM, które pozwalają na to, że długości fal, czyli te kanały D W D M, przełączane między liniami wyjściowymi w takim węźle, nie muszą być z góry określone i mogą być zdalnie konfigurowane przez operatora. Urządzenia ROADM, tak jak w tym przypadku, występują zazwyczaj w postaci kart, które montuje się w chassis. Centralnym elementem węzła ROADM jest W S S, czyli optyczny przełącznik długości fal, który spełnia funkcję optycznej matrycy przełączającej. Za jego pomocą ustala się, z którego portu czy kierunku dany kanał zostanie przesłany na port liniowy. Urządzenie ROADM łączy się ze sobą w odpowiednie konfiguracje, aby rozszerzyć ich możliwości. I tak ROADM z dwoma węzłami add-drop połączonymi portami Express add-drop nazywany jest ROADM drugiego stopnia i pozwala na obsłużenie dwóch kierunków. W większych sieciach stosuje się urządzenia i konfigurację złożoną z czterech węzłów add-drop, a w bardziej zaawansowanych i złożonych sieciach stosuje się ROADMy wyższego rzędu, a także najnowsze podejście znane właśnie jako skrót C D C F, czyli Colorless, Directionless, Contentionless oraz Flex-Grid. Są to dodatkowe funkcjonalności węzła ROADM, które powodują, że staje się on jeszcze bardziej uniwersalny i zwiększają się możliwości jego zdalnej konfiguracji. W tradycyjnych ROADMach porty add-drop były przypisane do konkretnych długości fal, czyli na przykład jeden port działał tylko dla kanału dwudziestego pierwszego. To oznaczało, że aby dodać falę o innej długości, trzeba było wpiąć się w inny osobny port dedykowany dla innej długości fali. W technologii Colorless porty nie są przypisane do konkretnej długości fali, można do nich wprowadzić dowolny kanał optyczny, a karta go rozpozna. Dzięki temu operator może przesyłać dowolny kanał z dowolnego portu, co znacznie ułatwia planowanie i rekonfigurację sieci.
W klasycznym ROADM porty add-drop były przypisane nie tylko do długości fali, ale również do konkretnego kierunku geograficznego. Przykładowo port obsługujący kanał dwudziesty pierwszy mógł dodawać falę o częstotliwości kanału dwudziestego pierwszego i tylko w kierunku west. Zatem, jeśli zaistniała potrzeba, aby przekierować sygnał o kanale dwudziestym pierwszym w innym kierunku, trzeba było fizycznie przebudować połączenia. Funkcjonalność Directionless sprawia, że porty nie są przypisane do żadnego kierunku. Oznacza to, że ta sama fala może zostać skierowana w dowolną stronę w zależności od potrzeb. To daje ogromną elastyczność w trasowaniu sygnału, automatyzacji ruchu, a także pozwala szybciej reagować na awarie czy przeciążenia. Połączenie tych dwóch funkcjonalności, Colorless i Directionless, pozwalało na to, aby na dowolny port dodawać dowolny kanał, który można było skierować w dowolnym kierunku. W nieco bardziej zaawansowanych systemach wciąż jednak występował problem konfliktów. Jeśli dwa porty próbowały dodać sygnał o tej samej długości fali, nie było to możliwe. System odrzucał jeden z nich. Na potrzeby obsługi takich przypadków powstała funkcjonalność Contentionless ROADM. W tej funkcjonalności wyprowadzono optyczne przełączniki i filtry, które pozwalają dodać lub wyciągnąć wiele sygnałów o tej samej długości fali w różnych miejscach węzła bez kolizji. Dzięki temu sieć może być jeszcze bardziej dynamiczna, nie trzeba martwić się o to, że jakaś fala jest zajęta przez inny port, ponieważ każdy sygnał traktowany jest niezależny. Mając wszystkie te funkcjonalności, można było dodać kanał dwudziesty pierwszy na jednym porcie i puścić w kierunku west oraz transmisję na kanale również dwudziestym pierwszym dodać na zupełnie innym porcie i puścić w kierunku east. Funkcjonalności C D C pozwalały na bardzo efektywne i dynamiczne zarządzanie siecią. Natomiast wciąż były powiązane z siatką stu czy pięćdziesięciu gigahercową. Natomiast rosnące potrzeby na przepływność spowodowały, że nie można było wykorzystać tych węzłów do przenoszenia pojedynczych kanałów wysokiej przepływności, jak czterysta czy osiemset giga, które potrzebują siedemdziesiąt pięć, a czas-, a czasem stu pięćdziesięciu gigaherców. Flex-Grid pozwala na dynamiczne przydzielanie szerokości pasma dla kanałów optycznych. Dzięki zastosowaniu precyzyjnych filtrów optycznych i sterowników D S P możliwe jest przesyłanie sygnałów o różnej szerokości spektralnej dokładnie tam, gdzie są one potrzebne, bez marnowania pasma, jak miałoby to miejsce, gdyby cała siatka musiała być przystosowana do obsługi kanału o największej szerokości spektralnej. Podsumowując, C D C F, czyli Colorless, Directionless, Contentionless Flex-Grid, to dodatkowe funkcjonalności nowoczesnych węzłów ROADM, które dzięki Colorless pozwalają na dodawanie albo dropowanie dowolnego kanału z dowolnego portu, dzięki Directionless przesyłanie danego kanału lub analogicznie jego odbieranie z dowolnego kierunku, a zatem wyeliminowanie powiązania konkretnego numeru kanału z konkretnym kierunkiem geograficznym w architekturze sieci.
Dzięki Contentionless uzyskaliśmy możliwość jednoczesnej obsługi na różnych portach różnych transmisji o tej samej częstotliwości, czyli numerze kanału. Do tych funkcjonalności dodatkowo dołożono odejście od sztywnej, zafiksowanej siatki kanałów, tak zwanego gridu, i dostosowywanie szerokości spektralnej danego kanału do potrzeb trans- transmisyjnych, co określane jest przez funkcjonalność Flex-Grid. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku cyklu edukacyjnego F C A.